Witam z mety rajdu dolnośląskiego. Ostatnia runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski przyniosła ze sobą wiele niespodzianek i rozstrzygnęła bój o tytuł rajdowego mistrza Polski.
Sytuacja punktowa przed rajdem dolnośląskim dawała szansę na tytuł mistrzowski trzem zawodnikom, w kolejności Brianowi Boufier, Tomaszowi Kucharowi i Leszkowi Kuzajowi. Dwudniowy rajd z wcześniejszym prologiem zapowiadał emocjonującą walkę. Leszek Kuzaj od początku przystąpił do ataku, wygrywając większość odcinków pierwszego dnia rajdu. Niestety po przejechaniu mety lotnej przedostatniego odcinka pierwszego dnia, Spalona dziewięć, wypadł z trasy i rozbił samochód. Uszkodzona klatka bezpieczeństwa nie pozwoliła na start drugiego dnia i skorzystanie z systemu Super Rally. Jak się później okazało, gdyby nie przykry wypadek, tym tempem Leszek Kuzaj miał bardzo realne szanse na tytuł mistrzowski. Została trzecia pozycja. Rajd obfitował w niespodzianki. Wrocławianin Tomasz Kuchar, jadąc na swoim terenie, miał apetyt na swój pierwszy tytuł mistrzowski w karierze. Przed Dolnośląskim przegrywał z Brianem zaledwie trzema punktami. Od startu pewnie prowadził swego Peugeota dwieście siedem S dwa tysiące. Jego celem był wynik lepszy od Briana Boufier. Na metę pierwszego dnia rajdu dojechał o pięć i osiem dziesiątych sekundy szybciej. W punktacji za sezon doprowadził do remisu.
Bardzo ciężki dzień, aż dziewięć odcinków specjalnych i to takich, no umówmy się, może nie za długich, ale bardzo wymagających i cieszę się, że jestem przed Brianem, ale mam świadomość tego, że jutro będzie ciężej i, i będzie trzeba mocno walczyć, ale nie poddaję się, teraz już nie mam nic do stracenia, więc będziemy pełnym ogniem jechali.
Swoją determinację pokazał już na pierwszym odcinku kolejnego dnia rajdu, zdobywając najlepszy rezultat. Niestety, na kolejnym silnik jego Peugeota nie wytrzymał trudów rajdu.
Czy myśląc o dzisiejszym dniu pojawiła się w ogóle taka myśl, że może być inny finał niż złoto?
E, przyznam szczerze, że patrzyliśmy na to, że tylko to nas interesuje. Nas interesowała walka i pierwsze miejsce, może nie pierwsze miejsce, miejsce przed Brianem. I wczoraj to udało się zrealizować. Dzisiaj był też taki plan, żeby być przed Brianem. Chcieliśmy walczyć o mistrzostwo, plan realizowaliśmy w stu procentach, wczorajszy dzień zgodnie z planem. Dzisiejszy zaczął się również, wygraliśmy pierwszy odcinek specjalny. Niestety na kolejnym, no, stanęliśmy i, i udział nasz się zakończył w tym rajdzie.
Nie było szans, żeby zrobić cokolwiek i dojechać do końca?
Bardzo tego chcieliśmy, ale niestety nie było szans. Awaria techniczna nas pokonała tym razem.
Zatem Brian Boufier miał prostą drogę do tytułu mistrzowskiego. Jednak nieco dalej na przedostatnim odcinku specjalnym awaria skrzyni biegów zatrzymała również i jego. Zarówno Brian, jak i Tomek zdobyli równą ilość punktów w sezonie, sto trzydzieści pięć. Jednakże regulamin klasyfikacji końcowej bierze pod uwagę ilość eliminacji minus jedną. Zatem odejmując najsłabszą eliminację, w której Tomek zdobył trzynaście punktów, a Brian tylko dwanaście, to Brian Boufier został po raz trzeci mistrzem Polski. Posiadając w tym sezonie samochód, który był nieco słabszy od konkurencji, udowodnił, że jest wielkim kierowcą, a polskie rajdy stoją na bardzo wysokim, wyrównanym poziomie. Zacięta walka o punkty narzuciła wysokie tempo rajdu dolnośląskiego. Wytrzymał je cieszynianin Kajetan Kajetanowicz, który mając ponad dwie i pół minuty przewagi nad kolejnym rywalem, ostatni odcinek pojechał pod publikę.
Kajetan, miło Ci widać po raz kolejny jako zwycięzcę. Serdeczne gratulacje. Opowiedz, jakie są wrażenia?
Tak szczerze mówiąc nie wiem, co mam powiedzieć, bo cały rajd jechaliśmy, staraliśmy się jechać szybko i na granicy. Na ostatnim O S-ie, na którym myśleliśmy, że już jest wszystko poukładane, postanowiliśmy zakręcić bączka dla kibiców i, i kawałek dalej wypadliśmy z trasy. Tak się to zemściło. Cieszę się, że tutaj jesteśmy, bo, bo to był trudny rajd i, i, i jak widać, jak widać dla, dla całej reszty z czołówki było, było bardzo ciężko i, i, i niewielu z nas dojechało.
Co było w nim najtrudniejszego? Pogoda spłatała figla.
Pogoda, dobór opon, no usterki jakieś techniczne, my też się nie ustrzegliśmy na ostatniej pętli na początku odpadł nam lewarek od zmiany biegów.
Poradziliście sobie świetnie, zaglądałam do samochodu.
Tak, uzupełniliśmy go z śrubokrętem i przykleiliśmy taśmą. Czasami trzeba sobie w ten sposób radzić, natomiast nie mieliśmy zapadki od wstecznego i w każdym razie, w każdym momencie z piątki redukując na czwórkę mogłem wsadzić wsteczny. To było trochę kłopotliwe dla mnie, żeby cały czas na to zwracać uwagę.
Towarzyszyłeś wielu kierowcom rajdowym. Opowiedz proszę, jak jeździ się z Kajtkiem?
E, bardzo emocjonująco. E, to naprawdę nie jest e, żadne oszustwo, to jest e, wyjątkowy brylant, jeżeli chodzi o e, jazdę samochodem. E, ja myślę, że on tak czy inaczej jest, ma sporo sukcesów za sobą, ale ta duża kariera, mam nadzieję, jest ciągle jeszcze przed nim. Sport rajdowy jest bardzo złożony, bardzo wiele rzeczy decyduje o tym, żeby osiągać sukcesy. E, I myślę, że jego specyficzne cechy charakteru sprawiają, że mogę go porównać do największych, z którymi jeździłem i nie chcę tego robić z nazwiska, ale jest to duża przyjemność być partnerem takiego kierowcy.
Drugi na mecie rajdu dolnośląskiego zameldował się Maciej Oleksowicz. To jego największy sukces w karierze.
Wrażeń jest bardzo dużo, bo naprawdę dużo przygód. No pogoda spłatała nam figle, ale taki miał być ten rajd, wszyscy się tego spodziewali. E, no, nam poszło naprawdę wszystko tak jak trzeba, z oponami trafiliśmy prawie, bo, bo chyba nie dało się trafić idealnie, zawsze ktoś miał jakieś kłopoty. Dziękuję całemu zespołowi, wszystkim, którzy nam pomagali, e, bo naprawdę to jest, to jest wynik dla całego zespołu, dla wszystkich.
Trzeci na mecie pojawił się Michał Bębenek.
Gratulacje serdeczne, ale z miny wnioskuję, że nie jesteś do końca zadowolony z dzisiejszych wyników.
Nie, ani z dzisiejszych, ani z wczorajszych, bo to nie jest to, na co nas stać i co oczekujemy, ale summa summarum nie jest źle, no mamy trzecie miejsce, także dużo, dużo wniosków po tym rajdzie można wyciągnąć. I na pewno to też jest bardzo pożyteczne, bo cały ten sezon nie był dla nas udany, więc jesteśmy na podium, nie jest źle, natomiast mamy jakby pełną głowę wniosków i, i rzeczy, nad którymi musimy popracować. W przyszłym sezonie, no ciężko jeszcze powiedzieć, ale prawdopodobnie pozostaniemy w grupie N. Bardzo chciałbym S dwa tysiące samochodem jechać, ale to są olbrzymie koszty i w tym momencie nas na to raczej nie będzie stać. A czy to będzie samochód Evo dziewięć czy Evo dziesięć, W tym momencie jeszcze też nie, nie, nie ma decyzji, jakby jeszcze nie zapadła. W najbliższych tygodniach to się wyjaśni.
Trasy rajdu dolnośląskiego były również areną dwóch eliminacji rajdowego Pucharu Polski. Mniej doświadczeni kierowcy uatrakcyjnili widowisko. Na dwie eliminacje przed końcem cyklu puchar wywalczył Jarosław Szeja.
W tym roku się zgrało i, i nasza jazda bez, praktycznie bezbłędna, bo nie mieliśmy ani jednego wypadku, mało przygód, samochód bezawaryjny, no i tak dobre tempo. Wydaje mi się, że jakby te wszystkie czynniki spowodowały to, że, że na sześć startów sześć razy podium, więc
A co z przyszłym sezonem? Już jakieś plany?
o, marzenia są. Chcielibyśmy wystartować w Mistrzostwach Polski, chcielibyśmy wystartować w jakimś pucharze, ale czy dojdzie to do skutku, to nie wiem.
Wszystko zależy od sponsorów?
Dokładnie, niestety. Ale uśmiechnijmy się, może się uda, wynik jest, więc jest okej.